Witajcie kochani. Dzisiaj naprawdę piękny dzień, bo dziś wiele dobrych rzeczy się wydarzyło, a przed nami cudowna rozmowa z Andrzejem z rodu Kiszkiel. Niesamowita osoba stanęła na mojej drodze. Witaj, Andrzeju.
No, witam serdecznie. No, jak to mówią, nie ma przypadków, także ja również jestem zadowolony z naszej znajomości, która już troszkę trwa. Może nie za wiele, ale jestem zadowolony. Miło mi bardzo.
<laughs> Cieszę się bardzo, kochany. Ja zanim y, zadam Ci pytania, to chciałabym słuchaczom przybliżyć Twoją unikatową, ciekawą i naprawdę bardzo mądrą i to jeszcze z poczuciem humoru istotę. Na Facebooku bywasz bardzo rzadko, ale jak już coś powiesz, to naprawdę powiesz. I żeby chociaż troszeczkę przybliżyć naszym słuchaczom Twoją osobę, zanim sobie porozmawiamy, to przeczytam post, który mm, ma tę nutę poczucia humoru. Pani doktor, a ten nowy lek to na co jest? Odpowiedź brzmi, na Wyspy Kanaryjskie. Jeszcze tylko siedemdziesiąt dwie recepty. To znajdziecie, moi drodzy, u Andrzeja bardzo wymownie, krótko. Wiemy, jak jest sytuacja. Cieszę się, że są takie osoby, które nie milczą, tylko uświadamiają. Jest też bardzo mądry post, który mówi: przestańcie uczyć swoje dzieci, że wojna oznacza chwałę i bohaterstwo. Nauczcie je tego, że prawdziwą chwałą jest zapobieganie wojnie, zaś bohaterami są ludzie, którzy potrafią tego dokonać. I ostatni już post, taki prosto od serca samego Andrzeja, to uwaga, słuchajcie, krótko, jedno zdanie, a jakże wiele wartości. Polecam chociaż raz na tydzień wyolbrzymić sobie swoje szczęście zamiast problemu. I to jest właśnie takie krótkie spektrum tego, jak wszechstronny jest Andrzej. <clears throat> Nasze drogi spotkały się w sposób oczywisty, bo swój do swego ciągnie. Ja tu przyznam szczerze, że Andrzej ma głównie kontakt z Grzegorzem, jak to panowie uwielbiają sobie porozmawiać o strategii działania. Bardzo mnie to cieszy i widać tego owoce. Natomiast chciałam jeszcze powiedzieć jedną rzecz, którą spotkałam w sumie po raz pierwszy, mając prawie pięćdziesiąt trzy lata. Po raz pierwszy spotkałam rodzinę, gdzie mężczyzna, który opiekuje się mm, swoją żoną, córkami. Jest tą osobą, że jak już coś powie, to na pewno jest okej. I to jest niesamowite, ale Andrzej ma dojrzałe córki, a one do dzisiaj, kiedy tato powie, że to jest dobre, to one z tym nie polemizują, dlatego że za każdym razem, kiedy tak było, to się po prostu sprawdziło. Andrzeju, drogi, przypomnij nam, co było mm, twoją potrzebą skontaktowania, bo to akurat mi się zatarło. Ja pamiętam naszą pierwszą rozmowę i pamiętam, że za, za chwilę, dosłownie na drugi czy trzeci dzień po naszej rozmowie byłeś tutaj u nas, cały dzień, piękną niedzielę spędziliśmy z twoją małżonką Alicją. Przypomnij proszę mi tylko, jaka była potrzeba, czego ty szukałeś, że nas znalazłeś?
No i szukałem kogoś, kto mi wytłumaczy, jak funkcjonuje system binarny, ponieważ zetknąłem się z, może nie tyle z produktami, to z opinią o produktach od mojego znajomego.
Mhm.
No i powiedzmy, tam pogrzebałem, pogrzebałem w cudzysłowie oczywiście, w internecie, popatrzyłem co, jak, z czego się to bierze. No i zainteresowało mnie to bardzo, ponieważ jesteśmy od wielu, wielu lat otwarci na inne sposoby, powiedzmy, radzenia sobie w życiu, dbania o zdrowie.
Mhm.
Mamy żywy, żywy przykład w rodzinie, gdzie po piętnastu latach leczenia tarczycy, kto wie, o co to chodzi, to wie, skoki do góry, skoki na dół, skoki do góry i tylko zmiana leków, prywatne leczenie przez piętnaście lat. Aż w końcu doszło do tego, że no, trafiliśmy na informację, że może troszeczkę inaczej. Także też właśnie wtedy związaliśmy się z, właśnie z firmą, z, z suplementem diety i poprzez właśnie takie działania i poprzez zdobycie informacji, wiedzy i tak dalej, doprowadziliśmy do tego w dosyć krótkim czasie, że podziękowaliśmy panu doktorowi i w zasadzie po dzień dzisiejszy nie ma żadnych problemów, ani w ogóle tam wizyt. Także suplement, suplementujemy się, próbujemy różnych rzeczy próbować, różnych firm, produktów różnych firm.
Cudownie. Mhm.
My jesteśmy na, bardzo nastawieni na naturę. Mamy od, od kilku lat kawałek własnego pola. Kiedyś mieliśmy ogródek osiemdziesiąt metrów, a teraz się zrobił osiemdziesiąt osiem tysięcy metrów kwadratowych.
<laughs> Dobrostan, dobrobyt.
<laughs> Także, także yy, tłoczymy własny olej na, na potrzeby własne, soki własne też, też robimy. Różnego rodzaju sprawy typu odpromienniki, jakieś, jakieś filtry do wody, tego typu rzeczy. No po prostu dbamy, dbamy o siebie, nie, nie zostawiamy, powiedzmy, naszego zdrowia i losu w rękach innych. Po prostu bierzemy na siebie tą odpowiedzialność.
Mhm.
I, i w ten sposób, no i w ten sposób myśmy się poznali. Jak zobaczyłem, e, powiedzmy, efekty e, produktów właśnie z firmy e, A L P, kolega mi tutaj mi to pokazał, więc tak jak mówię, zainteresowałem się, no i wtedy yy, zadzwoniłem do Was, bo potrzebowałem się dowiedzieć, jak to funkcjonuje odnośnie yy, spraw, jeżeli chodzi o sprawy marketingowe, ewentualnych zarobków i tak dalej.
A P L Go, mhm, A P L Go, firma A P L Go. Mhm. Mhm.
Zawsze tak robię. W kilku już firmach byłem, w niektórych nawet to i wysoko, samochody, nie samochody służbowe, no nie służbowe, leasingowe, za to, że tam jakieś osiągi były, tego typu rzeczy. Także doświadczenie, jeżeli chodzi o marketing, mam.
Mhm.
No, miałem jakąś tam, powiedzmy, przerwę w tym, no ale jak to ja zawsze mówię, nigdy nie mów nigdy i tak właśnie też czynię. I w tym układzie się zainteresowałem i Grzegorz bardzo dobrze mi to wytłumaczył, bo nigdy w żadnym bina- binarnym nie byłem, także nie wiedziałem, jak to tam funkcjonuje.
Mhm. Mhm.
No i stąd nasza znajomość.
Słuchaj, no to zobacz, to tak naturalnie.
Bardzo, bardzo owocna. Bardzo owocna.
Tak, tak. Tak. Ja się bardzo cieszę też, że, że Grzegorz może rozwinąć skrzydła, bo to jest dla mnie jest, y, oczywiste, że takie rozmowy niesamowicie nas wzbogacają. Grzegorz często się przygotowuje do rozmów z tobą, więc też się niesamowicie rozwija w tej kwestii, ale teraz, y, od razu nasuwa mi się takie pytanie, bo oczywiście <clears throat> y, słuchacze też mnie z tego znają, że nie umawiam się z nikim na żadne pytania, to ma płynąć naturalnie i tak naturalnie właśnie teraz, y, skoro masz takie duże doświadczenie w marketingach, to oczywiście oboje jesteśmy tak skonstruowani, że nie będziemy żadnych innych firm krytykować, natomiast możemy tu pochwalić firmę A P L Go. Ja powiem szczerze, że wy jak tam sobie za-, rozmawiacie za zamkniętymi drzwiami, to się nie przysłuchuję, nie wdrażam, więc na pewno nie mam nawet takich informacji na temat systemu tutaj płatności od, dotyczących firmy A P L Go, więc na pewno ty masz znacznie wyższy poziom, bo tych spotkań mieliście już z Grzesiem bardzo dużo, to w takim razie na pewno założy-, zauważyłeś różnice i te różnice, za które możemy pochwalić A P L Go. Co by ci przyszło do głowy w tym właśnie systemie takim rozliczania, bo przecież wiemy, że niesamowicie dużo, że tak powiem, krzywdy mm, ludzie doznali ze stron takich piramid finansowych czy różnych innych kombinacji, k-, gdzie ostatecznie zarabiali ludzie, którzy byli, że tak powiem, na górze, a ci na dole zupełnie niewymierny wkład w pracy wkładali w wynagrodzenie. Co byś powiedział nam tutaj na to?
Jest to, jest to system wprawdzie nazywany binarnym, ale jest to system tak naprawdę hybrydowy.
Mhm.
On zaczyna się od binarnego systemu, żeby powiedzmy ktoś sobie troszeczkę tam rozwinął tą grupę, ale jest taka swoboda działa-, działalności, taka swoboda budowania grupy, że ja tak naprawdę jeszcze po dzień dzisiejszy nie wszystkie niuanse znam. Z Grzegorzem przy, przy, rozmawiamy, analizujemy różne sprawy, w jaki sposób właśnie te struktury budować, żeby to miało ręce i nogi i żeby po prostu właśnie to, co, to o czym tutaj wspomniałeś.
Mhm.
Jest wiele firm, które bardzo, mają bardzo duże wymogi, no szczególnie jeżeli chodzi o tak zwane zakupy własne do kwalifikacji.
Super.
I byłem w jednej firmie, gdzie tam no, musiałem powiedzmy dwa tysiące złotych miesięcznie położyć, żeby produkty wykupić, żeby, żeby powiedzmy mieć premię z grupy.
Mhm. Mm.
Tutaj no, jest to powiedzmy no, no śmieszne, śmieszna, śmieszna sprawa, bo powiedzmy te, nazwijmy to, ta kwota sto dwieście złotych, przecież to, to są, no owszem, nie dla wszystkich, no ale, ale to no, dwa tysiące dwieście złotych od razu widzimy dziesięć, dziesięć razy mniej, także nie ma, nie ma potrzeby jakiegoś tam właśnie takiego w wielu firmach yy, zapełniania yy, garażu i później pozbywania się tego towaru, bo trzeba było zrobić kwalifikację i na tym, na tym wiele po prostu, no nie ukrywajmy, żeruje.
Tak. Mhm. Mhm.
Tutaj mamy właśnie bardzo fajną sytuację, że tak jak wspominam, dwieście złotych, jeżeli ktoś sobie kupi jakiś tam produkt jeden czy dwa na miesiąc, jak mu jest potrzebny, to nie ma żadnego problemu.
Mhm, mhm.
Poza tym no, są takie sytuacje, jak ktoś nie potrzebuje, nie ma aktywno, aktywności, nawet przez pół roku musi, nie może niczego, nie musi niczego kupować.
Nie musi, tak, nie musi.
Nic nie tam.
Tak, a jeszcze jest, to ja tylko dodam tak miękko kobieco, że y, największą frajdę odczuwam z tego, że generalnie w ogóle nie pamięta się o tych, o tej aktualizacji statusu, dlatego że ludzie zamawiają produkty.
Także to są...
Wielu ludzi chce po prostu być tylko na kuracji, więc ich zamówienia tutaj nam odświeżają to konto i praktycznie nie dochodzi w ogóle do takiej sytuacji, żeby ktoś musiał specjalnie ten towar kupować, no chyba że rozwinął tak skrzydła, jak nam się udało, że ma już tych kont naprawdę dziesięć i trzeba by było wszystkie utrzymywać. To jest bardzo ważna informacja, dlatego że rzeczywiście bardzo dużo firm mm, robi nam z domu hurtownię i czujemy się osaczeni, bo ten towar nas kuje w oczy, to nie jest bardzo często tak łatwo takie, takie ilości sprzedać, więc to mamy pierwszy atut. Druga rzecz, jaka by ci przyszła do głowy?
No produkt, produkt jest no, dla mnie no, to jest rewelacja, no ludzie kochani, no ja mam wnuki, <laughs> dostaną cukierka w cudzysłowie do buzi i się cieszą, a my i rodzice się też cieszą, no bo nie ma żadnych problemów z jakimiś tam powiedzmy, yy, tak jak no, dla przykładu była jakaś tam przygoda z jakimś pasożytem, no to gdzie jakieś tam piołuny, nie piołuny, czy jakieś tego typu rzeczy <laughs> i tak dalej.
No właśnie.
Tutaj po prostu no, jest sytuacja, dziecko dostaje drażetkę do buzi. Z przyjemnością ją, z przyjemnością ją po prostu yy, smokta i ten.
No właśnie. Tak, tak.
Ona się cieszy, bo jak to teraz rodzice za bardzo nie pozwalają tych słodyczy.
No właśnie, a tu nagle odwrotnie.
Więc, więc jest po prostu, no, także dwie pieczenie na jednym ogniu i po, mają i cukierka i, i przy okazji to, co jest potrzebne w danym, w danym kierunku.
Mhm. Mhm.
Także no, to, to, jest, to są dwa aspekty, które no, nie są, są nie do przebicia. No, poza tym, no jak już ktoś się wgłębi w, właśnie w, w to, w jaki sposób to jest wytwarzane, z czego, w jaki sposób do, dostarcza się do organizmu i tak dalej. No kolejna prostota, żadnych kieliszków, żadnych proszków, żadnych tabletek i tak dalej.
Mhm. Mhm.
No.
Mhm. A słuchaj, a, a, a zatrzymajmy się na chwilkę, bo ym, ty, Andrzeju, oczywiście właśnie tak cieszysz się tak ogromnym zaufaniem u siebie w rodzinie, że no wiemy, że współpracujemy już z twoją żoną, z twoimi córkami i teraz mam takie pytanie, bo powiedziałeś tutaj o wnuku, który, wiesz, w sposób łagodny może przejść przez kurację y, przeciw pasożytom, natomiast skoro macie taką dużą rodzinę, to jakbyś nam też powiedział jeszcze parę takich hitów, co tam się wydarzyło na kuracji u was w rodzinie, to też ludzie by zobaczyli, jakie spektrum to jest w ogóle różnorodności.
Biorę cukierek.
Jakbyś się mógł pochwalić, co tam się jeszcze wydarzyło dobrego u was w rodzinie przy, na kuracji.
To znaczy, wiesz, pierwsza, pierwsze powiedzmy sprawy to są sprawy właśnie takie, no, po, powiązane, bo od tego przynajmniej tak firma zaleca, no i w zasadzie tak powinno być. Zaczyna się od, od właśnie tych drażetek, które służą do tego, żeby się pozbyć tych pasożytów, żeby one na nas nie pasożytowały i nie zjadały nam najlepszych, powiedzmy, rzeczy, które my dostarczamy do organizmu, a one są tak sprytne, że to nam zabierają.
Mhm.
No i to z kolei powoduje no, od razu reakcję.
Tak.
Pierwsze, które tam od, odzewy były, no to właśnie coś takiego, że tak, brak, brak wzdęcia, no, nie ma ciężkości na, na, na żołądku, lub kolejny, po, że po zjedzeniu nie ma żadnych tam przygód żołądkowych.
O! Mhm.
Nie?
Mhm. Mhm.
Także sprawy, powiedzmy tam, no, te gastryczne i tak dalej, to w zasadzie Każdy odczuwa, oczywiście po swojemu, no nie, ale no nie ma kogoś, kto by tam powiedzmy nie, nie miał pozytywnego, pozytywnego odbioru.
Mhm.
Także, także pod tym względem, no ja już tam u Grzesia już opowiadałem, także ból zęba, czyli ten S T P, który nam, no, nazywamy to stopem, czyli stopuje bóle, bardzo szybko na mnie zadziałał.
Mhm. Tak.
Problemy właśnie z tym stawem biodrowym, choroba kierowców, cztery dni, cztery dni poczwórna dawka powiedzmy tych drażetek i, i, i mnie odpuściło, bo tak jak wspominałem, nie mogłem nogi podnieść, żeby, żeby sprzęgło wycisnąć, musiałem ręką podnosić kolano i dopiero pomagać sobie na, na to, żeby, żeby po prostu coś, żeby wycisnąć sprzęgło.
Mhm. O.
Także to nie, to już było niebezpieczeństwo.
Och.
Także ja jestem super, super zadowolony.
Mhm.
Także tu
A poczekaj, a powiedz nam, bo to jest bardzo ważna informacja. Yy, powiedziałeś cztery dni, dawka uderzeniowa, a w takim razie jakbyś nam podpowiedział, co to było? Na pewno slajd, tak? Na pewno stop. Co?
ma prośbę,
Tak.
S T P, to się tak nazywa, bo ktoś u nas słyszy i nigdy tego nie wiedział, on nie wie, co, co to jest slajd i nie będzie wiedział.
Tak. Mhm.
Także S L D i S T P.
Mhm.
S L D to jest właśnie ukierunkowany na, na sprawy, na stawy, a S T P jest właśnie przeciwbólowy.
Mhm. Mhm.
Także te, te dwa, te dwa produkty, te dwie drażetki przez cztery dni brałem po prostu, no nie liczyłem nawet, ale myślę, że cztery, maksymalnie pięć w ciągu dnia brałem jednych i drugich, także że po prostu w ten sposób.
Mhm. A.
I, to, no i teraz sukces cały czas. W tej chwili sobie jeden, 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 proszę?
Utrzymuje się ta informacja, tak? Utrzymuje się ta informacja, jest wszystko okej nadal, tak?
Tak, jest, jest cały czas okej. Oczywiście no, zapobiegawczo biorę sobie y, typu S L D jednego codziennie i, i tego, i tego stopa S T P również, no i już, już tak, już tak jak wy, zaczynam nazwami mówić takimi zarobionymi.
Tak, tak, profilaktycznie. Mhm. Mhm. <laughs> No. To bardzo dobra nowina i to jest bardzo dobra nowina.
No.
Mamy mnóstwo kierowców na drodze, którzy mogą sobie pomóc w tej dolegliwości stricte właśnie ludzi, którzy siedzą godzinami i prowadzą auto. Tutaj można byłoby polecić też G T S albo G R W w takich chwilach, kiedy ten kierowca siedzi wiele godzin i, że tak powiem, bierze go spanie, to ten G T S na pewno, na pewno będzie go aktywizował. Nie zawsze pewnie różnie bywa to w firmach, nie zawsze ten kierowca może się zatrzymać i odpocząć. Wiadomo, że tam to jest zobligowane stricte pewnie wewnętrznymi regulaminami, dlatego mamy Drodzy panowie i mniej pewnie drogie panie, odpowiedź dla kierowców slide stop, a ja bym dodała G T S aktywizujący, żeby za tym kółkiem być jednak bardziej błyskotliwym. Wiadomo, że czasami droga, szczególnie na autostradzie, potrafi zmulić. <laughs>
Więc y, chciałem to właśnie powiedzieć, pięknie to wyraziłaś, a ja potwierdzam, ja już to wypróbowałem, G T S-a i G T W również wypróbowałem właśnie specjalnie jadąc, widziałem, że coś już to gdzieś tam oko zaczyna przy, przy, się przymykać, no nie, także G T S, innym razem wypróbowałem G T W, także oba, oba,
A. Mhm, mhm. Ten G R W, G R W, mhm, mhm.
także oba, oba przynajmniej na mnie zadziałały pozytywnie, czyli
Mhm, mhm.
rozbudziły mnie, także polecam to również.
Pięknie. No to zobacz, jak się ładnie czytamy. To mamy na razie z tych takich rzeczy, które, bo oczywiście rozmawiamy po to, żeby przychylnie wiele osób mogło spojrzeć na drażetkę. Nie ma to jak taka pogawędka z osobą, która jest na kuracji, która jest pod takim wrażeniem też drażetek, że współpracuje z nami i to powiem szczerze bardzo szeroko. Można powiedzieć, że jeżeli ktoś poszukuje ludzi do współpracy, to można naprawdę sobie tylko wymarzyć takich liderów, jakim jesteś ty i wiele, wiele osób do nas teraz właśnie przyszło gotowych, z gotowymi ludźmi, jak gdyby z zasobem ludzi do zaopiekowania. Mamy na razie, żeby im tak przybliżyć to ofertę A P L Go, strukturę działania i produkt, to mamy właśnie podkreślone to, że to jest binarka, hybryda, łamane przez hybrydę, mamy genialny produkt. Co jeszcze byś powiedział na temat tego, żeby ludzie spojrzeli tym łaskawym okiem tutaj na propozycję firmy?
Kolejna sprawa to jest odchudzanie. Jest P F T, które ja oczywiście też wypróbowałem. Także teraz, no wprawdzie żniwa się kończą, ale już jako kwintal mógłbym służyć. Najpierw ważyłem sto trzy i pół, w tej chwili dzisiaj się spra- sprawdziłem równiutko stuwa.
No pięknie.
Bez, bez jakichś tam, bez wyrzeczeń, bez niczego. Po prostu i to tylko jednego, jedną drażetkę. No z tego co wiem, to trzeba tam powiedzmy ze dwie, trzy dziennie, no ale na razie nazwijmy sobie, nie chcę pakować w siebie wszystkiego, bo tak jak już się wypowiedziałem, tego w ciągu dnia biorę pięć do sześciu, nawet i czasem do ośmiu sztuk mi wychodzi, także, także to powiedzmy sobie, no bez przesady, nazwijmy to w ten sposób, no nie?
Mhm. Mhm, mhm. Mhm, mhm. A powiedz proszę, ten P F T trzy i pół kilo, pamiętasz może ile zdążyłeś zjeść, skoro bierzesz jedną dziennie, czy zjadłeś już opakowanie, czy jeszcze nie?
Nie, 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 Ileś to może maksymalnie dwa tygodnie.
No zobaczcie, czyli jeden blister i trzy i pół kilo. Ja też mam nowe, świeże informacje. Już puściłam Wici, żeby nagrać z taką lekarką medycyny konwencjonalnej, która pracuje na drażetkach. Ona też się podjęła tej kuracji, ma świetne rezultaty. Zawsze po spotkaniu z nią mamy ogromny oddźwięk, więc czekam na odpowiedź, kiedy byśmy mogły to przeprowadzić. A z takich newsów to powiem Wam, że pół roku jest prezes firmy, a schudł trzydzieści pięć kilogramów na drażetkach, tylko powiedzmy sobie szczerze, szef naprawdę miał z czego schudnąć. <laughs>
<laughs> No zgadza się, zgadza się. No, na zdjęciach to widać.
Mhm. Czyli mamy też odchudzanie. Co jeszcze byśmy... No to jest bardzo, słuchaj, no to jest ogromny rynek, ponieważ mamy yy, w, nie tylko w Stanach, ale też w Polsce jest ogromny procent ludzi z nadwagą. I to jeszcze ogromny ro-, ludzi procent z nadwagą i ogromnym niedożywieniem. To jest najbardziej, największy paradoks, że generalnie jesteśmy mm, popuchnięci, y, obciążeni, a mm, komórki nadal y, wołają o konkretne, y, konkretne jedzenie, konkretne witaminy y, i mikroelementy, to wszystko, co nam jest potrzebne do funkcjonowania. Więc jest to y, ogromny rynek, jeżeli właśnie chodzi o wagę. Nie ukrywajmy, że każdy z nas też dużo lepiej się czuje, kiedy ma tą swoją taką ukochaną wagę. No też lepiej funkcjonujemy nie tylko fizycznie, ale też psychicznie.
Proponuję, żeby na dzisiaj y, zakończyć y, miłym akcentem, y, a, a po prostu kolejnym razem gdzieś tam się dzwonimy, porozmawiamy, będą jakieś nowe doświadczenia produktowe, no bo pod względem marketingowym, tak jak mówię, mam rozeznanie i, i w porównaniu do tego, co do tej pory spotkałem, no to jest takie powiedzenie, że lepsze jest wrogiem dobrego.
O.
I to,
Piękne, to też jest twoje powiedzenie. Pierwsze, które mnie tak zatrzymało.
to jest,
<laughs>
to jest, to jest dla mnie lepsze. To nie jest moje oczywiście, ale, ale gdzieś tam zasłyszane, także, także po prostu podoba mi się i po prostu z tego, z tego korzystam, no i stosuję.
Mhm. Przykleiło się.
Także
No, to najważniejsze, żeby było w doświadczeniu. Bardzo, bardzo Tobie dziękuję za, za tą naszą porozmawiajkę. Chciałam tylko jeszcze wspomnieć, że ym, mam nadzieję, że do tego dojdzie, że Andrzej z Grzegorzem zaczną nagrywać swoje porozmawiajki na temat biznesu, bo to będzie otwierać kanał tym ludziom, którzy są bardziej zainteresowani biznesem. Myślę, że z czasem to między wami gdzieś tam powstanie. Bardzo Ci jeszcze raz dziękuję. Pozdrowienia dla całej rodzinki. Wszystkiego dobrego dla Was, kochani. I do następnego razu, do następnego naszego gościa. Trzymaj się, Andrzeju.
ja również, również dziękuję i pozdrawiam wszystkich.
Hej, hej, trzymaj się, pa.
Hej, hej, zdrówka.